Litera B. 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 Duże B. Małe b. Czy wiesz, jak nazywa się pojazd budowlany na literę B? Ten pojazd za pomocą wielkiego pojemnika przewozi beton na budowę. Ten pojemnik potocznie nazywany jest gruszką. Oczywiście nie jest to owoc. Beton stanowi fundament budynku i wielu innych budowli. Czy już wiesz, jak nazywa się ten pojazd? Pojazd na literę B. Ten pojazd to betoniarka. Tak wygląda betoniarka w rzeczywistości. Litera D. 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 Duże D. Małe d. Czy wiesz, jak nazywa się pojazd na literę D? Ten pojazd najczęściej porusza się za pomocą kół lub gąsienicy. Ten pojazd służy głównie do przenoszenia ciężkich przedmiotów na dużą wysokość z jednego miejsca na drugie. Czy wiesz, jaki to pojazd? Ten pojazd to dźwig. Tutaj dźwig przenosi wielki kontener.
Litera K. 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 Duże K. Małe K. Czy wiesz, jak nazywa się pojazd na literę K? Sprawdźmy. Sprawdźmy, jaki to pojazd. Ten pojazd wykorzystywany jest na budowie. Służy do kopania dołów, do przenoszenia piasku, żwiru, ziemi, kamieni w różne miejsca i na przykład do wsypywania na ciężarówkę. Czy wiesz, jak nazywa się ten pojazd? Ten pojazd to koparka. Na tym filmie koparka o wielkich rozmiarach przenosi duże kamienie. Litera E. Ł, Ł. Duże E, małe E. Czy wiesz, jak nazywa się pojazd na literę E? Ten pojazd ma nazwę podobną do urządzenia elektronicznego, które jest niezbędne do prawidłowego działania telefonów. Służy do przesuwania ciężkich przedmiotów na budowie. Ciężkiego piasku, ziemi, kamieni, żwiru i innych elementów. Czy wiesz, jak nazywa się ten pojazd? Ten pojazd to ładowarka. Tutaj ładowarka ładuje ciężkie kamienie na wywrotkę. Litera T. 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 Duże T. Małe T.
Czy wiesz, jaki pojazd zaczyna się na literę T? Ten pojazd wykorzystywany jest na budowie, ale nie tylko. Ten pojazd jest bardzo wszechstronny. Można do niego podpiąć różne akcesoria. Jest bazą do różnych narzędzi. Czy już wiesz, jak nazywa się ten pojazd? Ten pojazd to traktor. Litera W. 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 Duże W. Małe W. Czy wiesz, jaki pojazd na budowie zaczyna się na literę W? Ten pojazd często ma bardzo duży rozmiar, bardzo duże gabaryty. Ten pojazd służy do przewożenia ciężkich elementów, które znajdują się na budowie na różne odległości. Może to być piasek, ziemia, kamienie, budowlane śmieci i inne rzeczy, które znajdziemy na budowie. Czy wiesz, jak nazywa się ten pojazd? Ten pojazd to wywrotka.
Zobacz też nasze inne filmy.